Fascynująca nauka.
Kto postawi pierwszy krok na Marsie, jak wygląda wyścig na Czerwoną Planetę i dlaczego po 56 latach od pierwszego lądowania na Księżycu nie udało nam się zdobyć innej planety lub choćby powrócić na Srebrny Glob? Na te pytania będziemy szukać odpowiedzi w tym odcinku programu Fascynująca nauka. Michał Łosiak, zapraszam na opowieść o kosmicznych podróżach ludzkości. 20 lipca 1969 roku amerykański astronauta Neil Armstrong melduje Centrum Kontroli misji Apollo 11, czyli orzeł wylądował. Zaraz później padną słynne słowa o wielkim kroku dla ludzkości. Amerykanie wygrywają wyścig na Księżyc, rozpoczyna się era lotów na Srebrny Glob. Jednak zaledwie 3 lata później ludzkość pożegnała się z naszym satelitą poprzez misję Apollo 17. Rosnące wydatki, coraz mniejsze zainteresowanie i wsparcie polityczne doprowadziły do zaprzestania wędrówek na Księżyc. W ostatnich latach ludzkość zapragnęła jednak powrotu. Najbliżej zrealizowania celu jest misja Artemis, realizowana przez NASA we współpracy z prywatnymi firmami. Sukcesem zakończył się bezzałogowy test rakiety SLS i kapsuły Orion. Pierwszy załogowy lot wokół Księżyca planowany jest zaś na 2026 rok, a najwcześniej rok później misja ma wylądować na Srebrnym Globie. Kosmiczne plany na najbliższe lata są jednak znacznie odleglejsze. Mars to czwarta planeta od Słońca. To właśnie na naszego kosmicznego sąsiada w Układzie Słonecznym zwrócone są oczy międzyplanetarnych podróżników. Wspomniana misja Artemis ma być swoistym poligonem doświadczalnym dla NASA przed wysłaniem ludzi na Czerwoną Planetę. Co ciekawe, najbliżej zrealizowania tego celu jest jednak firma SpaceX Elona Muska, który zapowiada kolonizację Marsa. Wszystko za sprawą rakiety Starship, najpotężniejszej i największej, jaką wysłaliśmy w kosmos. Jej lądowanie na oddalonej od nas w najbliższym punkcie o 78 milionów kilometrów planecie zaplanowano na 2026 rok. Według bardzo optymistycznych założeń pierwszy krok człowieka na Marsie może nastąpić 3 lata później. Znacznie ciekawsze wydają się jednak dalsze plany dotyczące kolonizacji tej planety. Do 2050 roku ma tam trafić milion osób i powstać samowystarczalna kolonia. Znacznie dalej w marsjańskim wyścigu jest amerykańska NASA i chińska Narodowa Agencja Kosmiczna. Na koniec powiedzmy, jak może wyglądać lot na Marsa.
Przede wszystkim musi się on odbyć w tak zwanym oknie transferowym, czyli w czasie, gdy Ziemia będzie najbliżej Marsa. Taka szansa pojawia się co 26 miesięcy. Lot mógłby więc trwać od pół roku do nawet 9 miesięcy. W tym czasie, a także w trakcie trwania całej misji, astronauci będą potrzebowali ogromnych zapasów żywności i tlenu. Niezbędna będzie również odpowiednia ochrona przed promieniowaniem kosmicznym. Na samym Marsie załoga będzie przebywała maksymalnie 3 miesiące, wykonując badania naukowe i stawiając pierwszą marsjańską infrastrukturę. Michał Łosiak, Radio eM Kielce.
Fascynująca nauka.